Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, mamy sobotę, dzień poprzedzający wędkowanie. No i z racji takiej, że główki w okolicach Nowego Dworu niespecjalnie dają leszcze, a ponadto są okupowane przez miejscowych wędkarzy, także trudno sobie tam zanęcić miejsce, postanowiłem, że podnęcę sobie taki mój dziki, przydomowy odcinek Wisły, gdzie tych wędkarzy zbyt specjalnie nie ma, ryb też zbyt specjalnie nie ma, ale może coś się zmieniło i na jesień te rybki się ruszą. Także kochani, jeżeli chodzi o tą miejscówkę, jest to taka totalnie dzika burta, gdzie nie widać ani jakichś, powiedzmy sobie, umocnień brzegowych, ani głębszych rynien, ale zobaczymy, może coś podejdzie. Także zachęcam do subskrypcji, komentowania, śledzenia moich mediów społecznościowych, a ja biorę się za robotę i niebawem widzimy się już nad wodą podczas wędkowania. No i dobra, idziemy sobie zanęcić. Jest jak zwykle ze mną mój syn Staś, bo to taki warunek nęcenia, że mogę sobie nęcić po pracy czy w sobotę, ale muszę zabierać dzieci. No i widzisz, Stasiu, już z tej skarpy byśmy nie zjechali samochodem. Znaczy zjechać to może byśmy zjechali, ale na pewno byśmy nie wjechali z powrotem. No teraz to już jesień w pełni. Przechodzenie pomiędzy takimi trzcinami, wierzbami ma naprawdę swój klimat. Być może z rybami będzie różnie, ale i tak warto. Do tego dzikiego klimatu, z dala od ludzi. Nie będzie tu jutro w niedzielę samochodów, nie będzie jakichś przypadkowych spacerowiczów, nikt nie będzie mnie zagadywał. Będę łowił dyskretnie, w komforcie, także może być ciekawie. Miejscówka z góry wygląda tak, więc jest to totalnie dzika wiślana burta. No i za chwilę będziemy tutaj nęcić. Tutaj będę rzucał gdzieś poniżej, a sama burta, sama skarpa wygląda tak. Także jest wysoko, jest klimat. Nie widać niestety, albo stety, innych wędkarzy. Także zaczynamy.
Miejscówka piękna, skarpa idealna, ale niestety są tutaj też śmiecie pozostawione przez niedzielnych wędkarzy, takich, co lubią sobie trzasnąć 5 browarów nad wodą. No nie powiem, mi też się czasem zdarza, ale śmieci po sobie zbieram. I wiecie, pozbieram je, ale nie po to, aby wyżebrać wyświetlenia, tak jak to czynią youtuberzy, tylko dlatego, że one zaburzają mój komfort psychiczny. Mój komfort, który jest najważniejszy podczas wędkowania. Także zbiorę te śmieci, żeby było mi dobrze, a nie po to, aby wyżebrać wyświetlenia. Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek. No i kochani, no wybrałem się na te ryby, ale powiem szczerze, że nie wiem, czy dobrze postąpiłem, bo całą noc niestety prawie nie spałem. Dostałem jakieś anginy, trochę źle się czuję. No ale jest niedziela, więc postanowiłem, że pojadę na te ryby, choćby nie wiem, co się działo. Mam jakieś leki, mam też termos, więc będę popijał tą gorącą herbatkę i mam nadzieję, że trochę sobie powędkuję, bo planowałem ten wypad naprawdę tydzień czasu i po prostu, no i tak nie mogę spać, i tak nie mogę spać, więc co mi zależy. Pojechałem nad tą rzekę, rzeka jest przy moim domu, także w razie czego będę mógł sobie wrócić. Dobra, nie przedłużam, idę na stanowisko, jest 5:40 i zobaczymy, co jest grane. No, wschód nad Wisłą, coś niesamowitego. Przepraszam za mój zachrypnięty głos, ale tak jak wam mówiłem, jestem delikatnie chory. No i przed chwilą miałem dosyć niezłe branie na lewej wędce. Także być może jeszcze coś tu się rozegra. No i powiem wam, że jak zobaczyłem te branie, to od razu lepiej się poczułem. <laughs> Tutaj są robaczki, tak? Czerwone, dendrobeny, białe, zanęta Sensas 3000, połączona z jakąś zanętą lorpią, termosiki, fotelik. No i mam nadzieję, że zaraz coś tutaj wpadnie. Woda niestety podniosła się z jakieś dobre 30-40 cm. No ale zobaczymy, może coś to pomoże, bo była ostra niżówka. Także dobra, nie przedłużam, rozłączam się. No i dobra, chyba jest pierwsza ryba. Albo była. Bo branie znowu było niezłe. No jest jakiś krom.
To nie krąpik. Na moje oko jest to jelec. Kurde, spadł jeszcze. Dobra, popłynął, to niech popłynął. Było jakby lepsze branie. Zaraz zobaczymy, może to tam siedzi. Obczajmy. No niestety nie ma. Wiecie, trochę jest mi zimno, jestem skołowany. Średnio mi się chce nagrywać. Ale ryba jest, bierze. Krąpiki cały czas wyrzucam do wody, bo nawet nie chce mi się siatki rozstawiać. Ale coś się dzieje. Proszę bardzo. Niewymiarowy, ale zawsze klenik. Chyba jest coś. No dobra, przyjmę. O, spadło. Ryba spadła, bo jestem taki skołowany, chory, wiecie. Ale podejrzewam, że to był jakiś klenik znowu. Dość dobry opór. Cały czas łowię takie kleniki i małe jaziki. Ale nie nagrywam tego, bo to trochę bez sensu. Rybki w każdym razie od razu wypuszczam. Opsa. No i na razie dużych ryb nie ma. Mamy chyba coś lepszego. Było konkretne branie, ale zobaczymy, pewnie jakiś klenik. No, ten już w każdym razie taki fajniejszy. Nie ma 15 cm, ale coś się dzieje. Grunt, że ryby biorą. I do wody. Tak jak powiedziałem, nastąpiła zmiana planu. Robaczki odstawiłem, bo wieszało się tylko i wyłącznie małe klenie. I powiesiłem groch. I kurczę, dopiero na groch miałem takie grzmotnięcie, że głowa mała. Chyba obydwie wędki zaraz na groch przemontuję. I mamy coś na groszek. Pierwsza ryba na groch. Brania konkretne. Fajnie. Na groch lepiej ryby biorą. Na białe robaki to drobnica.
Kurde. O, już całkiem przyjemny. To jazik. I proszę bardzo. W końcu. Jazia chciałem ustrzelić i ustrzeliłem. Popatrzcie. Piękny jaź. Ogromny nie jest, ale fajnie, że jaź. Oczywiście jak chcę nagrywać, to leci samolot, ale fajnie, fajnie. Męczyłem te małe kleniki, małe jaziki białymi robakami, dendrobenami, a tu proszę bardzo. Rzuca się federka z groszkiem. Brania są rzadsze, ale jak są, to kurczę, wędka drży. Groch to groch. Super. O, to i te ziarno. Tutaj jest groszek, bobik, pęczak. Wybieram groszki. Nie na groszek najlepiej. I proszę bardzo, jest kolejny jazik. Tym razem na kukurydzkę. I mikroklenik, tylko założyłem robaczki. Tam panowie po drugiej stronie łowią, ale nie widzę, żeby coś specjalnego wyciągali. U mnie jakieś te małe kleniki, jaziki wpadają, ale też bez szału. Także, kurczę, może być różnie. Kochani, powiem wam szczerze, że czuję się słabo. Boli mnie to gardło, jestem niemrawy, słabo przerzucam te wędki. Chyba zaraz sobie odpuszczam. Jest już godzina 11. I po prostu nie ma sensu siedzieć po tej nocy bez snu. Jadę do domu, żebym się bardziej nie rozchorował. I jeszcze jedna rybka na koniec, na groszek. O kurczę. Kolejny jazik. Nie, to mała rapa. Tym razem mała rapa. O, i jeszcze jedna rybka, jeszcze jedna rybka. A miałem iść do domu. Ale fajne, konkretne branie. Wow. Ten to już całkiem przyjemny. Kurczę.
Proszę bardzo, taki jeszcze jazik. Super te jaziki są. Jaziki konkret, kurde. Kochani, na dzisiaj niestety albo stety kończę, bo źle się czuję. Zimno mnie trochę trzęsie. Jak widać, jestem w czapce. No rybki dopisały, fajnie, bo były jakieś inne ryby niż leszcze, niż krąpie, jaziki, kleniki, to zawsze jakaś odmiana. I myślę, że gdybym był pełen sił, gdybym był bardziej, powiedzmy sobie, no skory do wędkowania, do przerzucania tych zestawów, to bym złowił ich więcej. No i za dużo też łowiłem na dendrobeny i białe robaki, bo gdybym zaczął od początku łowić na ten groch, do którego one są tutaj przyzwyczajone, to pewnie byłoby więcej ryb, a może i większe. W każdym razie postaram się to odbudować albo sobie odbić w tygodniu, jak będzie wolne. Być może przyjadę tutaj połowić tak spontanicznie i już tylko z grochem na duże ryby. Także kochani, zachęcam do subskrypcji, komentowania moich mediów społecznościowych, a zarazem przepraszam za mój głos zachrypnięty. No i widzimy się niebawem nad wodą. Także cześć i czołem, Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek.